Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony Maikel. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy na Westie. E, co wam chciałem, moi drodzy, pokazać? Otóż, czekajcie, bo zapomniałem tego włączyć. Otóż dziwi mnie to, że gram sobie normalnie rankeda, patrzę sobie na O P G G, a tu ku mojemu zaskoczeniu, jak mam live game, e, robię invade'a, nie. Gramy z Ironem jeden oraz brązem cztery. W diamencie, diament cztery, diament trzy rangi, przypominam. Ja to mam blisko promo do D trzy z powrotem, bo się trochę spadło, ale no wiecie. Ale dziwi mnie to, że jest brąz cztery i Iron jeden w diamentowym elo, nie? Możliwe, że gościu serio jest z Riotu, bo... No nie wiem, jak to powiedzieć. Jakim cudem mogę grać z takimi rangami, jakie widzieliście przed chwilą? Nie mam absolutnie pojęcia. Ale dobra, no. Spróbujemy zagrać. No to jakaś, nie wiem, czy to jest drużyna, czy to naprawdę są Riotowcy. Nie mam pojęcia, no. Nie będę pytał. Sprawdzę, czy się nagrywa. Nie będę się tak dokładnie pytał, co i jak. Ściszymy sobie lekko master, bo potem za głośno na nagraniu jest. Ale ku mojemu naprawdę zaskoczeniu takie rangi na takim elo, no nie oszukujmy się, od Irona albo brąza aż do diamentu jest spora różnica, nie? Także myślałem nad tym, że to serio mogą być Riotowcy. Już z dwa razy czy tam trzy razy z nimi grałem. Na początku myślałem, że to jest jakiś żart, ale potem jak spojrzałem na ich konta, to rzeczywiście i naprawdę oni mieli te takie rangi, no to postanowiłem, że nagram to materiał. Ech, dosyć niespotykany, nie wiem, zdarzyło wam się kiedyś coś takiego ujrzeć? osiem C S A? Czy ona nie robiła tego? Ona nie robiła żuka. Mamy to, mamy to, mamy to! No musi flashować. Dobra, okej. Bez flasha jest. Dobra, Siwanka ma już tam drobną taką, wiecie, można powiedzieć presję. I co, lecimy. A, w sprawie ligowych mitów, bo chciałem sobie też trochę z wami pogadać. W sprawie ligowych mitów zacznie się sezon, zacznę to wskazówkami odnośnie odcinków. Zacznę wskazówkami, jak wbijać dywizję i tym podobne rzeczy. I potem od razu postaram się robić te ligowe mity. Mam je uzbierane, widziałem, że bardzo dużo z was komentowało i dużo chce, jest zainteresowanych tą serią i dużo z was komentowało odnośnie nowych mitów. Za co dziękuję, bo mam dużo materiałów do sprawdzenia.
Tylko, no wiecie, na razie jest presezon, chcę jeszcze tam trochę poodpoczywać, pouczyć się nowych pików, bo chcę zroba-, zrobić jedną rzecz podczas nowego sezonu, albowiem jakiś na nowym koncie, takim czystym, zrobić jakiś challenge może do jakiegoś diamencika, może jakiegoś mastera, no nie wiem, coś takiego. I umówiłem się, że zrobię to z Katlow, czyli, no wiecie, z tą polską O T P Katariną. Także myślę, że może się po części trochę udać. Zobaczymy, jak to będzie. W tym czasie sobie zgankujemy tego i zwardujemy. A, zresztą mamy to, to. Dobra, zrobiła tego, czyli ona powinna mieć dwadzieścia dwadzieścia cztery farmy. Jak na moje. Dobra, Kajsa jest bez tarczy, więc można spróbować zgankować. Mam Morganę. A, to Worf. Nieważne, kogo bym złapał, i tak by zginął, ale Morgana właśnie na szczęście padła. No bo Morgana też miała lowa, tego nie zauważyłem. Poczekamy tu na czwarty level. Lubię stealować level, wiecie? <laughs> Bardzo spoko. Ale jak widzicie, brąz cztery i Iron jeden, tak? Tolerant ma Irona jeden. Nie wiem, jakim cudem oni naprawdę trafili na to elo, albo po prostu jakim cudem oni są w takiej grze. Nawet O P G G pokazywało ich M M R-y na poziomie właśnie brąza cztery, brąza trzy, coś takiego, nie? To ja naprawdę nie mam pojęcia, czy jak ci ludzie wbiją diamenty, to co, będą z challengerami grali, czy co? Czy Riot może sobie grać z kim chce? No bo nie, możliwe, że to są Riotowcy, naprawdę. Ale ja tam nie wiem. Postanowiłem nagrać, bo nigdy czegoś takiego nie widziałem. Żeby było. Poza tym odcinek, trochę pogadank-, pogadanki i tym podobne rzeczy, wiecie, o co chodzi. No, w nowym sezonie jeszcze, co mam zamiar? Strasznie nie wiem, czy zauważyliście, ostatnimi czasy gram Eliską, nie? I Eliska mi się tak spodobała. Na Smurfie to dosyć dobrze mi nawet nią idzie. Kurde, nie, nie trafiłem. Dosyć w miarę spoko idzie, tam wiecie, sześćdziesiąt osiem procent czy tam, no około sześćdziesiąt procent win ratio na chyba dwanaście gier. Tylko też na tym koncie czasami grywam, e, Eliską, więc to łącznie liczę. Ale nie no, wydaje mi się, że to spoko nawet wynik jest. O fuck, Syndra. Nie, Syndra nie przeżyje już tego. Przeżyje? O kurde. Mogłem zejść do niej. Nie, przeżyła, lol. Nie spodziewałem się tego, w zupełności się nie spodziewałem. Dobrze, że ta Shivanka nie idzie pod full A P, bo full A P Shivanka by nas naprawdę pokarała. Dobra, to jest Shivanka, okej.
Cofniemy się i tak do bazy, bo mamy... Ej, mamy wyjątkowo dziwnie, bo mamy równą z farmą z nią, ale okej. E, kupimy sobie standardowe itemy, jak zawsze. Pójdziemy na reda i spróbujemy coś zagrać wokół bota, bo widzę, że oni chcą dive'a robić, ale... Ej, wyjątkowo bardzo dobrze zgrani są. Jak na Irony to wyjątkowo dobrze, nie? Wyjątkowo... O kurde. Wyjątkowo dobrze. Ona mi ucieknie, ale no. Co mogę poradzić? Drake'em zatrzymał. Dobra, postawimy tu tego serdecznego warda, bo on będzie stał tutaj do końca gry. Może mogę być przekonany. Postanowię zestealować trochę tego i spróbować jakoś wbić. Nie wiem, czy to wyjdzie, bo miniony nam się kończą. Dobra, teraz to wyjdzie. Jedno E i umieram niestety. Nie trafiła, dobra. Aj, prawie wyszło. Prawie wyszło. I tak bym umarł, bo Fizz, Fizza widziałem, ale... Nice try, nice try, ładnie wyszło. Znaczy, prawie ładnie wyszło, no niestety Siwenka przeżyła, ja tak widziałem Fizza. Ale dobra, to mówi się trudno. Na szczęście tą Kajsę udało mi się utłuc, bo no tak to by była zupełna lipa, nie? Dobra, czy się nagrywa? W ogóle jak wam się podoba scena na nagrywki? Myślę, że taka scena na nagrywki byłaby spoko. Nawet myślę, że jest okej, bo to jakoś tych top donatorów, tu takie don-, dotacje i tym podobne rzeczy, no żeby wszystko było w materiale. Ludzie, którzy wpłacili dotacje, jakiś tam licznik. Bo kiedyś to miałem tylko tu po, tutaj w lewym rogu. Miałem tylko i wyłącznie te dotacje. Nie, sorry, cel. Cel donate'ów i tym podobne rzeczy. I szczerze mówiąc, to mi zasłaniało runki i tym podobne rzeczy, także postanowiłem to zmienić. A teraz to, to ogólnie miała być scena do przeglądania YouTube'a, albo takie pogawędki, albo gry takie for fun, ale myślę, że na tej scenie będę nagrywał. Jak wam się scena podoba, możecie napisać w komentarzu. Bo nie bawiłem się w jakieś ramki, jakieś ozdoby, bo szczerze mówiąc, po co mi to? Ewentualnie tu pomiędzy itemami a minimapą mogę dać... E, mógłbym dać jeszcze kamerkę, ale kamerka jest słabej jakości i no jakoś tak nie chcę nagrywać z kamerką. Poza tym podczas nagrywek różnie bywa i No wiecie, ktoś wejdzie do pokoju i różnie bywa. Dobra. Gościu jest free killem. Odpali pewnie R-kę, żeby przeżyć. A nawet nie zdążył. <laughs> I ten bot wyjątkowo bardzo dobrze gra. A ja naprawdę nie mam pojęcia, jak to się sta- dzieje w ogóle. Dobra, bez E jest gościu. Bez E jest. Nic się nie bój, fleszne. Tylko gościu ma teraz E i to jest przerąbane. Skubaniec dobrze gra tym Fizzem. Ja nie mam jak. Chyba że go złapię teraz na tauncie. Nie ma szans go złapać. Dobra, mam jeden za jeden. Jakoś się to udało zrobić, a to takie wyjątkowo na siłę mam wrażenie. Ty, gram z dwoma riotowcami chyba. Nie wiem, jeżeli to riotowcy, to serio. Możliwe. Naprawdę nie mam pojęcia, jak to się stało. Jeszcze mało tego, oni to wygrywają tą grę, nie? W sensie kierują bota. No to tam w dżungli to tak pół na pół. Riven tam kieruje tego, a no mid jest... No średni, bo teraz Fizz dostał te dwa fragi, tak? No ale szczerze mówiąc, no jestem pod wrażeniem. Ja naprawdę nie mam pojęcia, jakim cudem to się stało do tej pory. Flankuję go i on weźmie jednego tego i się cofnie, no. Typowe zagranie, żeby wziąć kasę. On teraz użyje E. Ma jeszcze jedno E. Chyba. No, ma jedno E. I przepraszam za mój głos, ale jestem taki trochę, można powiedzieć, przeziębiony. Coś na zasadzie osłabienia z, w sensie katarem czy coś takiego, przez co mój głos może być lekko inny. Czy mikrofon jest dobry, bo, bo ja zawsze mam takie wrażenie, że mikrofon słabo działa albo jest ustawiony typu przestery i no na typu takie przestery, więc wiecie. Co jakiś czas staram się sprawdzić, nawet podczas nagrania, bo to jest setna sekundy, ale nikogo nie boli, tak? Fizz gnoi. Wow. Czy ja wygram z nim fighta? Chyba tak. Ja jestem tankiem. <laughs> Smite. <laughs> Smite carry. Eee, wiedziałem, że wygram fighta, bo mam armora i potka, on ma tylko atak speedy, dlatego wiedziałem, że wygram fighta. Poza tym mój team był wokół, więc wiem, sam bym nie dał rady, w ogóle jestem słaby. Ech, i wiele takich set, setek komentarzy słyszałem na mój temat, ale trudno.
Każdy ma swoje zdanie na swój temat. Dobra, idziemy z Heraldem, weźmiemy, puścimy go. Kiedyś był taki trik, że tutaj Heralda mogliśmy zasejwować. Że stał w tym miejscu i nie mógł wyjść pomiędzy golemami. A teraz to się o wiele, wiele zmieniło. Też były takie komentarze, czy gram jedną ręką, bo czasami jest tak, że klikam sobie w spele i tak dalej. E, śmiałem się w ten sposób, że <laughs> jakby to powiedzieć, tak, grałem jedną ręką, robiłem challenge i tym podobne rzeczy. Oczywiście śmiejąc się, nie? Ale czasami mam tak, że wygodniej mi jest kliknąć spela i potem dopiero klikać, niż, wiecie, tak normalnie, ale no to jest tylko moje widzimisię, nie? Jakby oni zeszli tutaj, to byśmy wygrali, szczerze mówiąc. Ja zdobędę chyba Fizza. O, jednak nie. Gościu mnie ograł mechanicznie. Mechanicznie kliknął E i tyle, nie? Także niezła mechanika Fizza. Kupimy tabolę, bo myślę, czy teraz nie olać w, w sensie nie kupować już Thornmaila, nie kończyć go, w, tylko kupować A P, czyli w sensie Resista, nie? Wiecie, o co chodzi. Bo tak bym złożył, bo nie oszukujmy się, najwięcej u nich bije Fizz i Morgana, bo Kai'Sa na razie nic nie czułem, żadnego dipsa. Yy, a w sumie Fizz będzie robił coraz więcej i więcej i więcej. Także myślę, że damy radę. Zapytamy się, czy, czy serio są z Riotu. Nie wiem, nie wiem jak to się stało, że mnie Bronze i Iron kieruje, nie? Może jest to po prostu test Riotu od właśnie takich pracowników albo jakichś dobrych graczy, że dali im konto i chcą zobaczyć, czy Iron serio działa. Nie wiem. Możecie napisać w komentarzu w tym czasie, kiedy ja idę po Infernala. <laughs> Eee, dobra. E, dużo ostatnimi czasy na... Nie uważacie, że za dużo czasami gameplay mam na kanale? W sensie, niby to jest okej, ale ja jestem w takim szoku, bo zawsze pamiętam mój pierwszy tysiąc. Nie wiem, czy ktoś z was pamięta te czasy, jak pamięta, to szacunek. E, nie wiem, czy z was ktoś to... Kurde, no ziomek, ale to... To jest ważniejsze. Jest ważniejsze niż jeden frag, bo Drake'a masz do końca. Nie wiem, czy z was ktoś to pamięta, jak miałem pierwsze tysiąc subów, to nie miałem ani jednego gameplaya na kanale. Miałem tylko teorię, nie? Jak teraz tak nagle... Teraz tak nagle sobie przeglądam...
Kurde, umrę, ale dla dobra ogółu. E, nie wiem, czy jak pamiętacie, właśnie tylko miałem teorię, ciekawostki, jakieś zagrania najlepszych graczy i tym podobne rzeczy, nie? A swoich osobiście nie miałem, bo miałem low komputer. No, w sensie słaby jakość i tym podobne rzeczy. I potem nagle tak, jakby to powiedzieć, miałem nowy komputer, pojawił się pierwszy gameplay i teraz jak patrzę sobie na moje wszystkie materiały, jakie nagrałem, to kurde, tych gameplay jest naprawdę dużo. Odnośnie tego, co kiedyś robiłem, a teraz, jest naprawdę mega. Znaczy, to nie jest zła cecha, że jest za dużo gameplay albo coś w tym stylu. Są hide and seeki, mam jeszcze cztery części do wrzucenia, także tego było sporo i naprawdę to jest przyjemny tryb z widzami i będziemy w taki sposób grali z widzami na live'ach. Nie chcę grać normali, w sensie zwykłych, ponieważ nie oszukujmy się, większość z moich widzów nie ma zbytnio takiej rangi coś na poziomie diamenta albo jakiegoś pika, żeby solo kierować. Dlatego te normale wiem, że są na instancie w większości procent przegrane. Chyba że gramy na na przykład, nie wiem, wbijam sobie level na koncie i tym podobne rzeczy. I właśnie postanowiłem, że będziemy grali coś nietypowego, bo tu ranga nie ma znaczenia. Według mnie przynajmniej nie ma znaczenia to w zupełności. Możemy grać jeszcze taki wiele innych trybów, bo mam sporo. Na przykład tą olimpiadę, o której wspominałem, o której wspominałem w... U lol, co tu się stało? O której wspominałem na live'ie. Ten, kto był, no to zapewne wie, o co chodzi. Ej, <laughs> siedem trzy, Xayah trzy dwa, Iron. <laughs> Uwielbiam to. Ej, nie będę tankował, please. Też jest taki trik, że jeżeli jesteście... Kto jest najbliżej tureta, ten tankuje. A że Riven była tu teraz najbliżej, dosłownie pod nim, to dzięki temu, można powiedzieć, udało mi się przeżyć. Ach, ja, taki krótki materiał chyba będzie, bo widzę, że przeciwnicy to już chcą się poddawać od razu. A nie wyszło, ale trudno. Kto z was ogląda do tego momentu? W sensie, w sumie to nie jest długi materiał. Tak mi się wydaje, że potrwa to jeszcze z dziesięć minut max. Możecie napisać hashtag OK, standardowo. Zawsze staram się sprawdzać mniej więcej, do której kto ogląda minuty, bo dużo mi to daje w sposób, jakby to powiedzieć. Eee, Żebym wiedział, co poprawiać w wideo, żeby ludzie oglądali. Bo jeżeli teraz sobie prowadzę gameplay, bo to nie jest w sumie, można powiedzieć, poradnik, bo to, co z- zawsze prowadzę w, odnośnie Rammusa, to zawsze wyjaśniam co i jak. A to po prostu jest takie luźne pogadanie w, na rankedzie na Westie, nie? I sprawdzę, czy się nagrywa, żebym nie gadał dwadzieścia minut do siebie. Bo raz tak kiedyś miałem i byłem smutny. Też zauważyłem, że kiedyś przez to ludzie sporo rezygnowali z YouTube'a, bo nie oszukujmy się, najwięcej denerwują takie właśnie <laughs> zepsute materiały, bo musisz jeszcze raz siedzieć i tym podobne rzeczy. Ach, zwycięstwo po, chyba poniżej dwudziestej minuty, z tego co mi się udało dowiedzieć. Zobaczmy, jak to wygląda. Shonorujemy oczywiście Ksaję, bo moim zdaniem ona wygrała nam grę. No widzicie, jestem bardzo blisko promo teraz. No dodamy sobie ich. Ale naprawdę gościu ma Iron jeden, a drugi ma B cztery. Jakim cudem oni się tu znaleźli, nie mam absolutnie pojęcia. Sprawdźmy tylko damage na koniec i możemy się ładnie pożegnać. <laughs> Prawie że najsłabszy w drużynie, ale no widzicie, co zrobił enemy. Dosłownie nic. Ja miałem większy damage niż dwóch razem wzięci. Także dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam na grupę na Facebooku. Na razie. Sała!
Chciał mi liścia wyjebać. A ja go na pizdę fastata. Bomba w oko i oddechu nie mógł złapać. Co ty kurwa gnoju, łapy do mnie wstał. Stary wstał, bujaszek na żogiela. Przedtem miał na sobie na łeb go założyłem. Bomba w oko i oddechu nie mógł złapać. Co ty kurwa gnoju, łapy do mnie wstał. Stary wstał.